W dzisiejszym odcinku chciałem wytłumaczyć, co to znaczy słowo simp. Jak spędzacie dużo czasu w necie albo czytacie dużo memów, to prawdopodobnie widzieliście to słowo simp bardzo często. I prawdopodobnie się domyśliłeś albo domyśliłaś, co to znaczy simp. Ale też wiem, że jest dużo ludzi, którzy po prostu nigdy nie słyszeli to słowo i tak naprawdę nie mają pojęcia, co to znaczy. To słowo simp to jest bardzo proste. Simp to jest taki facet, który powiedzmy tak może trochę za bardzo szanuje kobiety. I co mam na myśli, jak mówię, że za bardzo szanuje kobiety? To znaczy, że simp jest taki facet, który po prostu traktuje kobiety bardzo dobrze, albo nawet można powiedzieć za dobrze, że on dla nich wszystko zrobi, tylko dlatego, że on uważa, że jak on będzie do nich miły, to wtedy one będą chcieli z nim uprawiać seks. I myślę, że często ludzie się śmieją z takich simps przez to, że czasami inni faceci uważają, że tak prawdziwy mężczyzna nie powinien się zachowywać. Że może mężczyzna ma być, wiesz, mężczyzną, taki, wiesz, twardy i tak powinien robić to, co on chce robić i nie martwi się o innych. I może oni są krytyczni właśnie przez to, że ci simps, to oni po prostu są za bardzo mili dla kobiet i jak kobieta coś powie, to ten simp po prostu się z nią zgadza, nawet jak on się z nią nie zgadza. I zamiast mieć swoją opinię, to ten simp zawsze zmieni swoją opinię, żeby pasowało do tej kobiety. I jeszcze raz, tutaj jest bardzo ważne, żeby podkreślić, że właśnie ci simps to tak jak bardzo wysoko kładą kobiety na pedestale. I często oni uważają, że przez takie zachowanie to wtedy ta kobieta będzie chciała z nimi się przespać. Przeważnie ci faceci, mówimy po angielsku, że oni są thirsty, to znaczy, że oni są spragnieni. I oczywiście jak mówimy thirsty po angielsku w takim przypadku, to nie mówimy o tym, że oni chcą się napić wody, to znaczy, że oni chcą uprawiać seks. I w takim sensie oni są thirsty. I bardzo często ci simps po prostu są za mili dla tej kobiety i ta kobieta myśli, że tak jak ugh, co za, co za słaby facet. I to jest simp. To jak będziecie widzieć albo słyszeć to słowo simp w necie albo gdziekolwiek, to teraz będziecie wiedzieli, co to znaczy. Że to jest po prostu taki facet, który jest po prostu za miły dla kobiet, przez to, że on uważa, że one będą chcieli z nim uprawiać seks, przez to, że on będzie się zgadzał ze wszystkim, co ona mówi. To dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że był przydatny i że wam się podobał. Jak wam się podobało, to chyba już wiecie, co zrobić. Dajcie kciuka do góry, subskrybujcie, napiszcie w komentarzach i też nie zapomnijcie sprawdzić stronę mojej książki, I to jest dave z ameryki kropka p l. To dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć!